Teraz się nagrywa. O, teraz zobacz.
Mhm.
Zatrzymujesz i znów włączasz. Tym czerwonym tylko. I tu ruszasz później tak jak wojsko.
Mhm.
Tu masz czas, widzisz? 21 sekund.
Mhm.
I co 15 minut, dobry. Co 15 minut zatrzymujesz i włączasz. Kręć.
O Boże,
A dla mnie powinno być czerwonej kartki.
No wiem, wiem, ale...
Słuchaj, bo my tam w dziesiątej grali, nie? I to chyba całą drugą połowę.
Połowę drugiej połowy.
Tak,
Tak, ale...
Czy wiesz, jeżeli on jest taki ucwany, no to tak... O, jesteś doktorze Plato! Ostatnio normalnie...
O, jesteś.
Ten. Leć do szatni. Wejdź do szatni i Piotrkowi przynieś szybko. Tak, różowa koszulka jest. Panie sędzio, on różową włoży! Szybko, szybko, ale to w torbie, Piotr, dawaj.
Tam jest to od Marka jeszcze! Nelson! To od Marka mi weź! Jedynkę!
Znaczy, bo ci mają czerwone, nie? Oni są czerwono-białą dzisiaj.
Żebyśmy City nie byli.
<laughs> Dobra, teraz ja. Wyłącz, wyłącz.
Włączyć?